Egzamin odbył się w trzech etapach. Pierwszy etap polegał na zademonstrowaniu przez zaatakowaną kobietę relaksacji, dystansu oraz asertywności. To jest pierwszy moment, w którym buduje się relacja ofiary i osoby, która napada. Jeśli w tym pierwszym momencie napastnik poczuje, że decyduje o wszystkim, tak naprawdę sprawa się kończy. To jest moment, w którym kobieta staje się ofiarą. Czyli moment, w którym ona się jak gdyby zgadza na swoją pozycję ofiary. Drugi moment to jest taki, w którym podejmuje aktywne wyzwanie na utrzymanie dystansu z napastnikiem. Jeśli to jest możliwe, utrzymuje ten dystans na tyle długo, żeby móc się oddalić. Jeśli to się nie uda, to podstawowym jej zadaniem jest uwolnienie kończyn, tak? Czyli nie dać się złapać w taki sposób, w którym nie będzie mogła użyć rąk, nóg, ewentualnie wykonać innych czynności, które mogłyby dać czas na ucieczkę. Trzeci element to jest, kiedy dochodzi do bezpośredniego zwarcia. Tutaj panie musiały zademonstrować kilka technik, wyjście z duszenia, wyjście z dosiadu, wyjście z pozycji gwałtu i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie te formy wykonywały z dużym zaangażowaniem emocjonalnym i co ważne, nie koncentrowały się na poszczególnych technikach, tylko działały w sposób naturalny, odpowiadając na zagrożenie w taki sposób, w jaki mogły, a nie w taki, jaki akurat chciał tego instruktor albo napastnik. I to jest bardzo dobre, ponieważ działają w sposób instynktowny.
Z chłopakami doszliśmy do wniosku, że gwałcimy ich tylko na miękkiej powierzchniach, bo inaczej bolą kolana.
Zdałyście egzamin. Pani Aleksandra Czyż, gratuluję. Pani Anna Banaś, gratuluję. Pani Dominika Jaszczyk, gratuluję. Pani Dagmara Oracz.
I to by było na tyle. Natomiast teraz w, w ramach odprężenia, odprężenia macie do wyboru wszystkich czterech panów, bądź pięciu. Tam są różne zabawki w postaci pistoletów, noży, pałek, czegokolwiek innego. Macie dzisiaj prawo do wyboru dowolnych technik, dopytać, douczyć się, pobawić. Mamy na to piętnaście minut, zapraszam.
Baśka miała fajny biust, Ania styl, a Zośka coś, co lubię. Ela całowała cudnie, nawet tuż po swoim ślubie. Z Kaśką można było konie kraść, chociaż wiem, że chciała przeżyć ze mną swój pierwszy raz. Magda zło, Jolka mnie zagłaskałaby na śmierć, a Agnieszka zdradzała mnie. Piękne jak okręt pod pełnymi żaglami, jak konie w galopie, jak niebo nad nami. Karolina w Hollywood, z Aśką nigdy nie było tak samo. Ewelina zimna jak lód, więc na noc umówiłem się z Alą. Wszystko mógłbym Izie dać, tak jak Oli, ale one wcale nie chciały brać. Małgorzata jeden grzech, aż onieśmielała mnie, a Monika była okej. Piękne jak okręt pod pełnymi żaglami, jak konie w galopie, jak niebo nad nami.
Piękne jak okręt pod pełnymi żaglami, jak konie w galopie, jak niebo nad nami.